Sportu, pan Adam Giersz. Obu panów prosimy na środek parkietu.
To do this. So, a little bit of background.
Drogi Karolu, w naszej pamięci Kielce, ten feralny mecz z Chorwatami i twoja późniejsza postawa jako człowieka i jako sportowca pozostaną na zawsze w pamięci.
Kielce team, the home team, in yellow. Normally Rhein Neckar in yellow. Yellow today of black. So Kielce in yellow, Rhein Neckar Löwen a green strip of black.
Pozostaną w niej jako symbol sportowego ducha walki i zwycięstwa niezłomności charakteru.
Kielce have lost at home 36-30 to Celje of Slovenia. They lost narrowly away to France 27-26, and in Kiel they showed such a great performance when they lost by 4 goals to Kiel, 32-29.
Jako dowód na to, że nie można się poddawać nawet w najtrudniejszych momentach. Że piłka ręczna to sport prawdziwych walczaków i wielkich, nie tylko wysokich ludzi.
Rhein Neckar Löwen, on the other hand, have beaten away in Slovenia 32-28.
Gratuluję Ci tej postawy i dziękuję za to, że dla tysięcy polskich kibiców, sportowców i młodych ludzi stałeś się wzorem godnym naśladowania.
They beat Schonberg 15 37 and 40.
Wzorem, którego wszyscy potrzebujemy i chcemy cały czas podziwiać.
Just days after acquiring their coaches, and when
Serdecznymi uściskami Donald Tusk. Gratuluję Państwu.